Niepewność, która zapanowała w Drobinie, przerodziła się w prawdziwą burzę spekulacji. Miejscowe kawiarnie i sklepiki stały się areną gorących dyskusji. Kto był tym mężczyzną? Jakie były okoliczności jego śmierci? Czy wikary, który do tej pory cieszył się zaufaniem parafian, mógł być zamieszany w coś tak skandalicznego? Czy to możliwe, że ich kościół, który powinien stanowić bastion moralności, skrywał mroczne sekrety? Drogi kryminauto, zasubskrybuj nasz kanał. Dołącz do społeczności, by wspólnie z nami odkryć mroczny świat zbrodni. Kliknij również w ikonę dzwoneczka, który poinformuje Cię o nowym odcinku naszego podcastu. Jeśli chcesz wesprzeć naszą pracę, możesz postawić nam wirtualną kawę lub zostać naszym patronem, wchodząc w linki znajdujące się w przypiętym komentarzu. Dziękujemy. Drobin to niewielkie miasteczko położone w województwie mazowieckim, w pobliżu Płocka, które nosi w sobie ciężar tragicznych wydarzeń związanych z porwaniem i morderstwem Krzysztofa Olewnika w nocy z 26 na 27 października 2001 roku. Porywacze, żądając okupu, zdołali wprowadzić w błąd nie tylko jego rodzinę, lecz także organy ścigania. Pomimo przekazania wymaganej kwoty, 27-latek zmarł 5 września 2003 roku. Ta okrutna zbrodnia wstrząsnęła całym krajem, budząc ogromne emocje i kontrowersje wokół sprawy. Dramatyczna historia rodziny Olewnik stała się częścią lokalnej tożsamości. Po ponad 20 latach od morderstwa Krzysztofa o Drobinie znowu zrobiło się głośno za sprawą tajemniczego zgonu na miejscowej plebanii. W sercu miejscowości, wśród skromnych uliczek i kolorowych kamienic, stoi niewielki ceglany kościół Matki Bożej Różańcowej i świętego Stanisława Biskupa, który jest znakomitym przykładem średniowiecznej architektury.
W jego bliskim sąsiedztwie znajduje się Urząd Miasta i Gminy Drobin. Niedaleko urzędu zlokalizowany jest komisariat policji, a tuż obok po drugiej stronie ulicy znajduje się okazała plebania, przypominająca szlachecki dwór z okresu renesansu. Mieszka w niej zaledwie trzech księży: proboszcz, ksiądz senior i wikariusz. Zbliżający się do 30 Grzegorz rozpoczął swoją duszpasterską posługę końcem sierpnia 2023 roku. Przyjechał do tutejszej parafii z kujawsko-pomorskiego miasta Rypin, które znajduje się zaledwie godzinę drogi od Drobina. Jego przybycie wzbudziło wiele emocji, a parafianie szybko zaczęli dostrzegać, jak bardzo angażuje się w życie kościoła oraz lokalnej społeczności. Niewysoki, szczupły brunet nosił okrągłe korekcyjne okulary, które dodawały mu wieku, lecz nie odejmowały energii i żywiołowej osobowości. Mieszkańcy Drobina określali go mianem księdza z gitarą, co zapewne świadczyło o jego miłości do muzyki i przebojowym charakterze. Aktywność Grzegorza w parafii była widoczna na wielu płaszczyznach. Regularnie uczestniczył we mszach świętych, katolickich spotkaniach z młodzieżą, grał w piłkę nożną z ministrantami, z entuzjazmem organizował pielgrzymki. Dzięki tym inicjatywom Grzegorz zjednoczył wiernych, tworząc atmosferę przyjaźni, wsparcia i zrozumienia. Był znany z talentu kaznodziejskiego, a jego homilie, choć zwięzłe, były ciekawe i treściwe. Jedna z parafianek wspomina. Wygłaszał ładne kazania, takie krótkie, nie ględził. Kiedy przyszedł do mnie po kolędzie, żalił się, że z kościoła stale ubywa wiernych. Rok spędzony w Drobinie był dla księdza Grzegorza czasem intensywnej pracy. Jego zaangażowanie oraz wiara w Boga sprawiały, że mieszkańcy Drobina z nadzieją patrzyli w przyszłość, wierząc, że instytucja Kościoła przetrwa, niezależnie od krytyki jego skostniałych zasad i wielokrotnych skandali związanych z pedofilią. Grzegorz nauczał religii w miejscowym zespole szkół ponadpodstawowych. Cieszył się dużym uznaniem wśród uczniów. Jego podejście do lekcji wyróżniało się otwartością i tolerancją, co sprawiało, że młodzież postrzegała go niemal jak równego sobie kolegę, nie tylko jako autorytet duchowy. Potrafił słuchać i prowadzić dialog, co w dzisiejszych czasach jest niezwykle cenne. Można z nim nawet podyskutować. Kiedy ktoś ma inne zdanie niż on, to nie robi kazań, ale chce wysłuchać, mówi jeden z jego uczniów.
Grzegorz nie tylko uczył religii, lecz starał się rozwijać w swoich podopiecznych umiejętność krytycznego myślenia i argumentacji. W sobotę 7 września 2024 roku zebrani w kościele wierni jeszcze nie wiedzieli, że ksiądz Grzegorz właśnie odprawił jedną ze swoich ostatnich mszy. Po zakończonej liturgii wrócił na plebanię. O godzinie 16 proboszcz poprowadził za niego nabożeństwo. Przed godziną 17 wikary wyszedł w pośpiechu, aby udzielić ślubu młodej parze. Uroczystość trwała zaledwie kilkanaście minut, a zachowanie Grzegorza było nietypowe. Zrównoważony dotąd krasomówca był niespokojny i rozkojarzony. Koło godziny 18 na numer alarmowy zadzwoniła kobieta pełniąca funkcję gosposi i księży. Zgłosiła, że znalazła zwłoki młodego mężczyzny w części domu zajmowanej przez wikarego. Posterunek policji w Drobinie był zamknięty, więc w niedługim czasie na miejsce przybyli funkcjonariusze z pobliskiego Bielska oraz służby ratunkowe. W jednym z pomieszczeń znaleźli ciało 31-letniego mężczyzny, mieszkańca województwa łódzkiego. Do Drobina przybył prokurator z Sierpca, obejmując sprawę swoim nadzorem, oraz lekarz, który po przeprowadzeniu wstępnych oględzin potwierdził zgon. Początkowe ustalenia przedstawicieli służb sugerowały, że nie ma żadnych widocznych śladów, które mogłyby wskazywać na to, że do śmierci mężczyzny przyczyniła się osoba trzecia. Policja prowadziła dochodzenie, a śledczy zbierali wszelkie dostępne dowody oraz przesłuchiwali potencjalnych świadków, aby ustalić okoliczności zdarzenia. Ciało młodego mężczyzny zostało zabezpieczone do dalszych badań, które miały na celu ustalenie przyczyny zgonu. Bartosz Maliszewski, rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Płocku, wystosował następujące oświadczenie. Nic nie wskazywało na przestępstwo. Wstępne oględziny zwłok nie ujawniły żadnych ran, a w miejscu zgonu nie ujawniono śladów walki ani plądrowania. Dziennikarze Gazety Wyborczej zadali śledczym kilka pytań dotyczących obecności wikariusza na plebanii w momencie odkrycia zwłok oraz o to, czy został już przesłuchany w tej sprawie.
Bartosz Maliszewski odmówił odpowiedzi, argumentując, że ujawnienie takich informacji mogłoby zaszkodzić przebiegowi prowadzonego dochodzenia. Dodał również: więcej na temat okoliczności śmierci mężczyzny dowiemy się dzięki sekcji zwłok, która jest zaplanowana na wtorek 10 sierpnia. Prawdopodobnie zostaną także wykonane badania toksykologiczne i histopatologiczne. Do Drobina przybył biskup płocki Szymon Sułkowski, który podjął decyzję o zawieszeniu młodego duchownego w jego obowiązkach duszpasterskich. Nakazał mu również opuścić parafię do momentu, w którym sprawa nie zostanie wyjaśniona. Kuria, będąca instytucją, która zarządza sprawami Kościoła, wydała w tej sprawie krótki komunikat, jednak nie zawierał on informacji na temat powodów, które skłoniły biskupa do podjęcia tak surowych kroków wobec wikarego. Łączymy się w bólu z rodziną zmarłego. Wyrażamy głębokie ubolewanie i smutek z powodu tej tragedii. Brzmiało oświadczenie kurii diecezjalnej płockiej. Niepewność, która zapanowała w Drobinie, przerodziła się w prawdziwą burzę spekulacji. Miejscowe kawiarnie i sklepiki stały się areną gorących dyskusji. Kto był tym mężczyzną? Jakie były okoliczności jego śmierci? Czy wikary, który do tej pory cieszył się zaufaniem parafian, mógł być zamieszany w coś tak skandalicznego? Czy to możliwe, że ich kościół, który powinien stanowić bastion moralności, skrywał mroczne sekrety? To historia jak z Dąbrowy Górniczej, odparł jeden z mieszkańców w rozmowie z dziennikarzami Gazety Wyborczej. Kobieta mieszkająca w pobliżu plebanii próbowała ratować dobre imię księdza Grzegorza, mówiąc: na naszej plebanii nie było widać żadnych imprez. Nie widziałam też, żeby pojawiali się tam inni młodzi mężczyźni. 9 września w godzinach wieczornych do mediów dotarły nieoficjalne informacje, że na plebanii odbyła się całonocna impreza, na której zażywano środki mające na celu poprawę potencji. Atmosfera w parafii stała się gęsta od napięcia. Dziennikarze Gazety Wyborczej, chcący uzyskać więcej informacji na temat zdarzenia, pragnęli porozmawiać z proboszczem, który pełnił rolę przełożonego księdza Grzegorza.
Zastanawiali się, kim był zmarły mężczyzna, w jaki sposób doszło do jego śmierci oraz dlaczego wikariusz został usunięty z parafii. Niestety, proboszcz nie udzielił im żadnych konkretnych odpowiedzi. Zamiast tego odesłał ich do krótkiego komunikatu wydanego przez diecezję, co tylko pogłębiło wątpliwości dziennikarzy. Przykro mi, ale muszę się spieszyć. Jestem w drodze na policję, odparł proboszcz. Zmarłym na plebanii mężczyzną okazał się Konrad, który na co dzień pracował w Kutnie. Mieszkał niedaleko Drobina. W każdą sobotę odwiedzał swoją rodzinę, lecz w tę, która przypadła na dzień 7 września 2024 roku, nie pojawił się z wizytą. Bliscy Konrada wielokrotnie do niego dzwonili, lecz telefon chłopaka milczał. Zaniepokojeni brakiem odzewu wyruszyli na jego poszukiwania. W sobotę tata zaczął do niego dzwonić od godziny 9. Zazwyczaj o tej porze Konrad już odbierał. Początkowo myśleliśmy, że jeszcze śpi, ale gdy później nadal nie odbierał ani nie oddzwaniał, zaczęliśmy się denerwować. Około 16:30 telefon Konrada odebrał mężczyzna, który przedstawił się jako Grzegorz. Tata rozłączył się, myślał, że to pomyłka, bo głos brzmiał bardzo dziwnie. Spróbował zadzwonić kolejny raz, jednak znów bezskutecznie. O tym, że Konrad nie żyje, dowiedzieliśmy się 18 godzin po tym, jak stwierdzono jego zgon. Totalnie tego nie rozumiemy, bo on miał przy sobie kartę ICE z numerami telefonów do najbliższych, zeznała rodzina zmarłego mężczyzny w rozmowie z Wirtualną Polską. Bliscy Konrada zgłosili, że w osobistych rzeczach denata brakowało jego drugiego telefonu, kosmetyczki oraz kluczy. Dopiero po wielokrotnych próbach wyjaśnienia sytuacji oraz interwencji w prokuraturze przedmioty te zostały wydane rodzinie, lecz komórka zmarłego była zresetowana do ustawień fabrycznych i grubo owinięta taśmą. Siostra Konrada zeznała. Po kilkunastu dniach te przedmioty przyszły w paczce z adnotacją od kancelarii reprezentującej księdza, że prokuratura nie zabezpieczyła ich w miejscu zdarzenia. Dziennikarze Gazety Wyborczej zwrócili się do prokuratury okręgowej w Płocku z prośbą o informacje dotyczące postępów w śledztwie. Spytali o wyniki badań toksykologicznych, które miały być dostępne w przeciągu 2 tygodni od tajemniczej śmierci Konrada.
Te analizy mogłyby dostarczyć istotnych informacji na temat tego, czy mężczyźni znajdowali się pod wpływem narkotyków lub środków wspomagających erekcję. Konrad prawdopodobnie znał księdza Grzegorza, którego odwiedził w piątkowy wieczór 6 września 2024 roku. Jego półnagie ciało zostało znalezione kolejnego dnia w łóżku wikarego. 7 dni po śmierci młodego mężczyzny dziennikarz Gazety Wyborczej przybył do Drobina i uczestniczył we mszy świętej prowadzonej przez księdza seniora Andrzeja Kucharczyka. Duchowny podczas nabożeństwa powiedział następujące słowa. Módlmy się za przedstawicieli mediów, aby uczciwie wykonywali swoją pracę, opierając ją na wysokich standardach etycznych. Zebrani w świątyni gromadnie odpowiedzieli: Wysłuchaj nas, Panie. Po zakończonej mszy dziennikarz postanowił porozmawiać z lokalną społecznością. Jeden z mieszkańców Drobina odparł: Ludzie mają różne powody, żeby nie przychodzić do kościoła. Powiem panu, że ja sam mam dziś kryzys wiary. Uważa pan, że cieszę się, że takie rzeczy jak ostatnio u nas dzieją się wśród kleru? Stojąca nieopodal kobieta dodała: Dla mnie ksiądz nie robi żadnej różnicy. Czy Żyd, czy Rumun, może być nawet z Gazety Wyborczej, jak pan. Jak idę do baru, to idę na herbatę, a nie do kelnera. A jak idę do kościoła, to do Boga, a nie do księdza. Jeszcze inny mężczyzna broni księdza Grzegorza, mówiąc: To był normalny wikary, a teraz w mediach robi się z niego jakiegoś zboczeńca i pisze bzdury o tym, że razem brali leki na potencję. Zajmijcie się lepiej czymś bardziej pożytecznym, bo dla mnie i innych wiernych to i tak nic nie zmieni. Starsza pani zaczepiona na rynku wygłasza swoją refleksję. Każdy popełnia błędy i grzeszy, to oczywiste. Jednak inaczej się patrzy na Kościół, kiedy księża są otwarci na ludzi i są tacy jak my. Ludzie oczekują od księży świętości i wcale im się nie dziwię, bo księża sami siebie postawili na piedestale, a dostęp do nich ma tylko kilka najbliższych osób z plebanii. To droga donikąd. Prokurator Bartosz Maliszewski zeznał, że sekcja zwłok zmarłego 31-latka wykazała ostrą niewydolność krążeniowo-oddechową. Bliższe przyczyny śmierci, w tym czas zgonu, będą znane dopiero pod koniec tego miesiąca.
Prowadzone dochodzenie dotyczy artykułu 155 Kodeksu Karnego, czyli nieumyślnego spowodowania śmierci, co jest standardową procedurą w przypadku wstępnego wyjaśniania okoliczności nagłych zgonów. Prokurator rejonowy w Sierpcu Marek Łasicki powiedział: Czekamy obecnie na zarządzone badania toksykologiczne. W zależności od wyników tych badań będziemy prowadzić dalsze czynności. W ramach śledztwa przesłuchano wikariusza oraz jego gosposię, która na prośbę księdza Grzegorza wykonała telefon alarmowy. Duchowny nie był pod wpływem alkoholu, lecz pobrano od niego próbki krwi do dalszej analizy. Łasicki dodał: Chciałbym podkreślić z całą stanowczością, że nie prowadzimy postępowania w sprawie obyczajowej, ale w sprawie nieumyślnego spowodowania śmierci. Ksiądz Grzegorz był często przenoszony z parafii na parafię. Posługę kapłańską pełnił wcześniej w Rypinie, Dobrzyniu, w Zielonej koło Mławy, w Ciechanowie oraz w Bielsku. Wierni parafii pod wezwaniem świętej Katarzyny Aleksandryjskiej w Dobrzyniu nad Drwęcą, z której odszedł w roku 2019, pożegnali go w następujący sposób. Jesteśmy Ci wdzięczni za głoszone nam Słowo Boże, pokorną posługę w konfesjonale, sprawowane msze święte, wieczorne, klimatyczne adoracje z młodzieżą naszej parafii, wszelkie podejmowane dzieła charytatywne i te pielgrzymkowe. Bądź dalej wiernym sługą Jezusa, spieszącym tak jak filmowy ojciec Mateusz na swoim rowerze zarówno do chorych w ich domach, jak i do uczniów w szkole. W 2020 roku młody duchowny wziął roczny urlop, po którym zaczął pracować w parafii Świętej Trójcy w Rypinie. Ksiądz kapelan z Dobrzynia dodaje: On był wtedy chory. To bardzo dobry człowiek. To, co piszą media, to bzdury. Ja w nic z tych rzeczy nie wierzę. Niech się pan ode mnie odwali. Nie można zajmować się plotkami. W ostatnich latach temat pedofilii oraz niestosownego prowadzenia się księży jest przedmiotem intensywnej debaty publicznej i medialnej. Skandale te ujawnione w różnych krajach na całym świecie wywołały głębokie wątpliwości co do moralności i transparentności instytucji Kościoła.
Wiele osób, w tym wierni, zaczęło kwestionować zaufanie do hierarchii kościelnej oraz jej zdolności do ochrony ofiar i zapobiegania podobnym incydentom w przyszłości. Milczenie, tuszowanie nadużyć oraz przenoszenie księży do innej parafii chroniło sprawców, zamiast stawiać na pierwszym miejscu dobro pokrzywdzonych. Czy dowiemy się prawdy na temat księdza Grzegorza? Niekoniecznie. I dam wam pasterzy według mego serca, by was paśli rozsądnie i roztropnie. Księga Jeremiasza, rozdział 3, werset 14. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeżeli zaciekawiła was ta historia, a forma, w jakiej opowiadałem, przypadła wam do gustu, zasubskrybujcie nasz kanał, a kciukiem w górę wyraźcie swoje uznanie. Możecie również pozostawić po sobie ślad w formie symbolicznego komentarza. Dziękuję.